Witam w kolejnym odcinku Niezwykłej Botaniki Stacha. W dzisiejszym odcinku zademonstruję, jak przesadzić kapturnicę. Oczywiście przesadzamy ją do torfu. Zaraz pokażę. Oczywiście przesadzamy ją do torfu z dodatkiem perlitu. I tak, i teraz co należy najpierw wykonać? Dobrze, więc najpierw trzeba wyciągnąć kapturnicę z doniczki. Najlepiej to robić właśnie w ten sposób. Proszę bardzo. Kapturnica znajduje się poza doniczką. Teraz należy ją opłukać z starej ziemi. W przypadku kapturnic jest to konieczne, ponieważ em, gleba przesiąka substancjami odżywczymi z powietrza oraz wody przede wszystkim, przez co em, przestaje się nadawać do kapturnic. Przez co trzeba właśnie ją się, się pozbyć. Najlepiej to zrobić poprzez wodę, spłukać tą glebę. Trzeba to zrobić ostrożnie, ale ostrożnie, ale aczkolwiek to jest jedna z prostszych metod z pozbawienia kapturnicy tego gleby, którą miała wcześniej. Zawsze coś tam tej gleby zostanie, ale chodzi o to, żeby ją, jej większość została usunięta całkowicie. O, proszę bardzo. Mamy teraz kapturnicę z korzeniem i odrobiną gleby. Oczywiście, jeżeli ktoś chce rozdzielić, to musi dłużej płukać tą glebę, wtedy praktycznie ją spłucze całą i jest w stanie rozdzielić dorosłe od młodych siewek. A jeżeli to nie, nie jest to komuś do szczęścia potrzebne i może sobie, może akceptuje, znaczy się to, że roślina ma u, u swojego boku młode, to może sobie tak zostawić. Już tyle tej gleby może być zostać. Co dalej? No dalej należy przygotować nową glebę, czyli właśnie torf. Tutaj jest inna ta, inna woda, czysta, ta nie jest czysta. Ale znaczy się ani nie, nie było, została jakoś specjalnie tak ten, to nie jest woda deszczowa, znaczy to jest woda deszczowa, ale już niestety taka stara i w której trochę rzeczy jest, w tym nawet larwy komarów. A z kolei tutaj jest woda, która jest w miarę czysta. No niestety nie wygląda to zbyt apetycznie, no ale no. To nie ma wyglądać czy nawet smakować. To ma po prostu być dobre dla rośliny.
Tak więc... No i takie błoto powstaje torfowe. Nie trzeba się przejmować, że torf jest z początku brązowy, bo potem się zrobi czarny. Odrobinka perlitu do tego. No i mniej więcej tak przygotowaną na masę, przede wszystkim torf z odrobiną perlitu, wrzucamy do doniczki. Najlepiej najpierw do, wypełnić doniczkę po brzegi. I teraz są właśnie dwie szkoły. Albo można wypełnić doniczkę po brzegi i wtedy należy zrobić otwór po środku i ten, albo można od razu wsadzić roślinę. I wtedy się to robi mniej więcej tak. Albo można jeszcze to zrobić na trzeci sposób, czyli właśnie ten sposób. Mój ulubiony sposób akurat to jest. Należy trochę powiększyć otwór. O, teraz się mi ładnie zaczyna tutaj to wszystko robić. Proszę bardzo, tak. Oczywiście trzeba pilnować, żeby wszystkie korzenie były zakryte glebą. Przy czym nie trzeba pilnować, żeby były aż tak jakoś poukładane, że to tak powiem, że tak się wyrażę. Ponieważ mm, kapturnica i tak sobie wypuści nowe korzenie potem właśnie tylko zależy, żeby była gleba bardziej, żeby była gleba bardziej ten, mniej e, zawierająca mniej substancji odżywczych, aż tak i na tej, e, znaczy się właściwie zależy jej na korzeniach, ale nie zależy jej na tym, żeby były jakoś szczególnie poukładane. Zależy jej tylko właśnie na tym, żeby, właśnie bardziej na tym, żeby była ta gleba dobrze. No, dobrze. Można sobie wziąć konewkę i opłukać glebę. Ja tu obecnie nie mam konewki, ale spłukać glebę z liści. I właśnie tak przesadzoną roślinę można z powrotem włożyć do pojemnika. Ja tutaj mam w pojemniku kamyczki, które mają podwie, podwie, po, podnieść doniczkę trochę. Tutaj można jeszcze trochę wyrównać tą glebę. No i oczywiście można ją już teraz od razu odstawić na parapet do innych roślin mięsożernych. Mi się tak trochę krzywo posadziła, ale się nie trzeba przejmować, kapturnica się ładnie naprości. A zawsze do słońca dąży.
Troszeczkę się krzywo posadziła, ale też troszeczkę jest doniczka krzywo tak naprawdę. Jakby była tak, jakby była tak, to by była troszeczkę inaczej ta roślina, no ale trudno. Tak więc to już jest koniec następnego odcinka Niezwykłej Botaniki Stacha. Zapraszam do oglądania poprzednich odcinków, zapraszam do oglądania następnych odcinków. Zapraszam do subskrypcji czy śledzenia mojego kanału na YouTube Stachu Amerykański. Ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia.